Wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra.
Ludziom na złość, piekłu wbrew,
Bieguny dwa łączą się.
To jest właśnie syn.
Co się stało?
Tak, ja nie chciałam ci tego mówić przez telefon, ale twój ojciec nie żyje. Tak mi przykro. Ja miałam pilną sprawę do twojego ojca i drzwi były uchylone, więc weszłam i on leżał na kanapie. Potem zadzwoniono pogotowie, ale doktor powiedział, żeby skontaktować się z rodziną.
Dziękuję pani bardzo. <clears throat> Panie doktorze, co mu się stało?
Zrobiłem wstępne badania. Wygląda na zawał serca.
Ojciec nie chorował nigdy na serce.
Przepraszam. Z tego co wiem, pracował dosyć intensywnie.
Tak, nawet bardzo.
No i ma pan wyjaśnienie. Zawał to choroba przy pracowaniu. Do widzenia pani.
Czarek, mogę ci w czymś pomóc?
Nie, dziękuję bardzo. Zresztą sam nie wiem. Muszę to wszystko ogarnąć. Zostałem sam.
Piotrek?
Nie chce mi się siedzieć w domu. Mamy nie ma, Kamila wyszła, Renata siedzi u siebie.
No i co z tego? Nigdy ci to jakoś nie przeszkadzało. Nie kręć.
No dobrze. Magda, dlaczego on to zrobił?
Nie możesz się z tym pogodzić.
A ty możesz? Przecież niedawno jedliśmy wszyscy razem kolację, było fajnie. Byliśmy razem, jak kiedyś u Adama na strychu. Dlaczego on to zepsuł?
Myślisz, że ja to wiem? Nie mam pojęcia. Wiem tylko, że czasem tak się zdarza i nic nie można na to poradzić.
No ale Adam kiedyś był inny. Kochał naszą mamę i ja to widziałem.
Uspokój się, Piotrek. To nic nie da. Nic na to nie poradzisz.
No, nasza mama cierpi. Dzisiaj w nocy płakała, ja to słyszałem.
Wiem, że cierpi.
No to musimy jej jakoś pomóc.
Teraz ona sama musi sobie pomóc.
Nie. Mama by nas tak nie zostawiła.
Piotrek, musisz zrozumieć, w pewnych sprawach nikomu nie można pomóc. Co się stało, to się nie odstanie. Przecież ja nie mówię, że nie chcę mamie pomóc, tylko że tego nikt nie może. Ani ja, ani ty.
Ale dlaczego? Ktoś musi jej pomóc.
Widzisz, mama jest już dorosła, a dorosły człowiek z pewnymi problemami jest sam. Być może właśnie na tym polega dorosłość.
Na czym? Na tym, że ma się problemy?
Na tym, że swoje problemy musimy rozwiązywać sami.
To bez sensu.
Możliwe, ale tak jest.
Ty jesteś dorosła?
Myślę, że od pewnego czasu tak. Jestem dorosła.
Ja jakoś nie mogę sobie z tym poradzić.
Bo jeszcze nie dorosłeś. Ciesz się. Bycie dorosłym wcale nie jest takie proste, jak się nam kiedyś mogło wydawać.
Bo ja wczoraj próbowałem być dorosły. Byłem u Adama w knajpie.
I co?
Powiedziałem mu, że jak dorosnę, to zabiję go.
Wiem, że jesteś w szoku i będziesz musiał pozbierać się po tym wszystkim.
Myli się pani. To nie jest tak. Ja przerabiałem to wiele razy.
Co ty mówisz?
Wiem, co mówię. Nikt nie jest wieczny. Ojciec miał tylko mnie, ja czułem, ja wiedziałem, że prędzej czy później zostanę z tym wszystkim sam.
I co?
Wydawało mi się, że jestem przygotowany na to, ale no, teraz czuję pustkę jakąś. Wie pani, różnica między teorią a praktyką.
Gdybyś czegoś potrzebował, to daj mi znać.
Dziękuję bardzo. No, <laughs> wspominała pani, że przyszła tu z jakąś ważną sprawą, tak? Czy mogę w czymś?
A nie, załatwimy to innym razem.
O, dzień dobry, Renata.
To ty, Milagros.
Tak to ja w pełnej mojej osobie mogę głębiej?
Proszę, wejdź głębiej, proszę. Ale Ewy nie ma.
Ach, poszła sobie gdzieś z Adamem.
O, z Adamem to już po ptokach.
Renata robi z Milagros idiotę. A to źle, bo Milagros nie jest idiota. <laughs> Nie mówi się po ptokach. Mówi się po ptakach. Po ptokach to po wsiowemu.
No tak, to ja kawy zrobię.
To znaczy, że Ewa już nie jest Adamem?
Nie.
Sama jesteś?
Sama? A dlaczego pytasz?
Chciałam z tobą mówić.
O, masz do mnie jakąś sprawę?
Może tak, może nie. Dlaczego chciałaś wyjechać?
Ja? A skąd wiesz?
Wiem i koniec. Dlaczego?
Ja... No, jakieś wakacje mi się chyba należały. Pomyślałam, że...
No tak. Ale na wakacje nie trzeba zabierać 40 000 dolarów.
To też wiesz?
Wiem. Mnie możesz powiedzieć. Przecież jesteśmy kompadre.
Wiesz, to były pieniądze przysyłane przez Kłosa, mojego pierwszego męża.
Naprawdę?
Tak, przysyłał je dla mnie i dla Kamili, więc miałam prawo.
A nie były to pieniądze od Kazimierza?
Od Kazika? On mi w testamencie złamanego grosza nie zapisał. A tyle dla niego wycierpiałam.
Co wycierpiałaś?
No co? No tak, ogólnie.
Aj, ale wie co zapisał?
Pół kamienicy, ale i to już nieaktualne.
Dlaczego?
Bo sprzedano.
<laughs> Jak to? Zapisał jej kamienicę, co sprzedana?
Może nie zdążył zmienić testamentu. Tak nagle zachorował.
I umarł.
Milagros? Jaka jest u was kara za morderstwo?
No i o co chodziło?
Mój ojciec umarł. Jeszcze nie przyjąłem tego do wiadomości, ale to fakt.
Ale co się stało? Tak nagle?
Po prostu umarł na serce. Ludzie najczęściej umierają w najmniej oczekiwanych momentach.
Twój ojciec nie wyglądał na schorowanego.
Bo nie był. Lekarz powiedział, że to z przepracowania.
Wiesz, widziałam kiedyś taki film o Meksykanach. Faceci w takich wielkich kapeluszach strzelali do wszystkiego, co się rusza i mieli na sobie pełno naboi. No i pomyślałam, że u was na te sprawy patrzą trochę łagodniej.
Nie wiem. Nie mam pojęcia, przecież ja nikogo nigdy nie zamordowałam.
No przecież wiem. Ja ciebie nie posądzam. Ja też nie mogłabym nikogo zabić.
No to komu w czas, temu w drogę. Do Ewy zadzwonię, jak się wypozbiera. Ciao. Ciao.
Strasznie mi przykro.
Tak. Mnie też jest przykro. Chociaż nie wiem, nie czuję, żeby cały świat zawalił mi się na głowę. Po prostu jest mi przykro, zupełnie tak, jakby umarła jakaś daleka ciotka, a nie tata. Cały czas się zastanawiam, dlaczego nie jestem, nie wiem, zrozpaczony, załamany. Bo nie ma się co oszukiwać, nie jestem.
Sam mówisz, że to jeszcze do ciebie nie dotarło.
Nie, ja myślę, że to nie jest tak. Ojciec postawił w domu na dyscyplinę. Na uczucie zabrakło miejsca. Ja to teraz bardzo dokładnie widzę. Kiedy żył, często zastanawiałem się, czy on mnie w ogóle kocha. Teraz, kiedy go już nie ma, nie wiem, czy ja go kiedykolwiek kochałem.
Nie mów tak. Jesteś rozgoryczony.
Oczywiście jestem rozgoryczony. Większą część mojego życia byłem rozgoryczony. Przynajmniej jeśli chodzi o moje kontakty z ojcem.
Nie wiem, może to jest moja wina. Może ja wszystko spieprzyłem. Może ja powinienem pierwszy wyciągnąć rękę do niego, ale ja właśnie potrafiłem być całe życie tylko rozgoryczony. Kiedyś dawno temu założyłem sobie, że układ między nami jest taki, a nie inny. Nigdy nie próbowałem tego zmieniać.
Czarek, proszę cię, nie obwiniaj się teraz.
Dlaczego? Bo próbuję uczciwie spojrzeć na całą sprawę? Może trochę za późno. Na pewno za późno. Cholera, kiedy zaczynam coś rozumieć, zawsze jest za późno.
Dobry wieczór, dzwoni Ewa Kamieńska. Czy ja rozmawiam z panem Rączką? Przepraszam, że tak późno. Mam ważną sprawę, chciałam się jutro z panem spotkać. Dobrze. No to ja będę koło 9:00 jutro u pana w biurze. Dobranoc.
Proszę.
Dzień dobry.
Witam szanowną panią. Cóż panią do mnie sprowadza?
Chciałam porozmawiać w sprawie remontu kamienicy, a konkretnie w sprawie tej zaplanowanej eksmisji.
Pani Werner.
Kamieńska. Wróciłam do nazwiska panieńskiego.
Dobrze, więc pani Kamieńska. W tej kwestii powiedzieliśmy sobie już wszystko i nie ma sensu o tym gadać.
Nie no, ale ja uważam, że w związku z zaistniałą sytuacją to jednak powinniśmy.
Sytuacja się nie zmieniła. Właściciel zaplanował remont, a ja muszę zaplanować mieszkania zastępcze. Ot i cała filozofia.
To pan nic nie wie?
O czym?
No, że właściciel kamienicy nie żyje.
Co pani mówi?
No to niestety prawda.
Ależ to muszą być jakieś ohydne plotki.
Ja tam pojechałam, chciałam właśnie porozmawiać w sprawie eksmisji i widziałam jego zwłoki.
A co, wypadek?
Nie, lekarze mówią, że to zawał serca.
Rany boskie, co się teraz dzieje na tym świecie? Taki młody człowiek.
No nie był taki młody, ale w świetnej formie.
Bardzo panią proszę. No tak. W takim układzie to wszystko inaczej wygląda. Trzeba to będzie inaczej rozwiązać.
Ale konkretnie jak?
Nie wiem. Może zmarły zostawił testament. Chociaż bardzo wątpię, żeby ktoś w tak młodym wieku pisał testamenty. No nic. Muszę się zastanowić, co z tym fantem począć. Będę z panią w kontakcie.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Tak, słucham?
Dzień dobry. Rączka się kłania.
Dzień dobry, panie Rączka. Co się stało, że pan do mnie dzwoni?
Pani Moniko, nie jestem bezdusznym urzędnikiem. Moi klienci obchodzą mnie przynajmniej tak samo jak ich pieniądze. Dlatego bardzo mi przykro. Proszę przyjąć wyrazy najgłębszego współczucia.
Panie Rączka, czy pan przypadkiem wczoraj nie wypił o jednego za dużo?
Jak pani może tak mówić w takiej sytuacji?
Co pan mi opowiada o jakichś sytuacjach? Powie pan wreszcie, o co chodzi, czy mam się domyślać?
Dobrze, jak pani uważa. Ale w zaistniałych okolicznościach musimy się zastanowić, co robić z remontem kamienicy.
O jakich okolicznościach pan bredzi do cholery?
Proszę panią, w momencie, kiedy główny właściciel kamienicy nie żyje, mam obowiązek...
Co pan powiedział?
No, w momencie, kiedy pan Adam Rozdrażewski zmarł...
Jak to zmarł?
No, jak to? To pani nic nie wie o śmierci własnego męża?
Nie.
Jak to możliwe?
Ostatnio nie widujemy się zbyt często.
Rozumiem.
Nie, ale skąd pan to wie? Może pan wyczytał w jakiejś gazecie, o moim mężu często piszą bzdury.
Nie wyczytałem. Wiem to od lokatorów kamienicy.
Jezus Maria.
Pani Melanio! Pani Melanio!
Słucham cię.
Właśnie dostałam wiadomość. Dostałam wiadomość.
O mój Boże, mów wreszcie, co się stało.
Dostałam wiadomość, że Adam nie żyje.
Od samego rana ciągle tylko biegasz i biegasz.
Och, mam dużo spraw. Tyle mam na głowie, że...
Aj, za bardzo się tym wszystkim przejmujesz, to nie ma sensu. Wyhamuj trochę, moje dziecko, dobrze ci radzę, bo to ci i tak nic nie da.
Byłam u Rączki, u tego administratora.
Po co do niego poszłaś?
A co, mam stać założonymi rękami, kiedy chcą nas wyeksmitować?
Jak chcą, to wyeksmitują. Widać taki nasz los. I żadne płacze i krzyki nic tu nie pomogą.
No co ty wygadujesz?
Zaufaj mi. Tak się składa, że troszkę dłużej od ciebie żyję na tym świecie. Wreszcie się czegoś nauczyłam. Długo to trwało. Ale na naukę nigdy nie jest za późno. Jesteśmy tylko małym pyłkiem we wszechświecie. I jedyne, co możemy zrobić, to pogodzić się z tym i się nie sprzeciwiać.
No co to za filozofia?
Jedyna słuszna. Wierz mi, poznałam w moim życiu wielu takich ludzi jak Rączka. I zapewniam cię, że nie ma ich co prosić.
Ach, ty jeszcze o wszystkim nie wiesz. Byłam u Zdrojewskiego.
Ha, następny zadufany człowiek.
On nie żyje.
I nic mi nie powiedziałaś?
Kiedy przyszłam, to już pewnie spałaś.
Nie, nie spałam. Może próbowałam, ale kiedy się w życiu przeżyło tyle, co ja, to nie można spać spokojnie. No i ja nie spałam.
To jakaś wierutna bzdura. Ktoś ci powiedział?
Nieważne, no wiem z pewnego źródła.
To musi być jakaś pomyłka.
Nie, ja nie znam nikogo, kto by sobie robił żarty z pogrzebu.
Nie wiem, co się stało, ale nie potrafię ci teraz tego wytłumaczyć, ale nie wierzę, że mój Adam nie żył.
Chciałabym, żeby pani miała rację.
Musimy to sprawdzić.
Tylko jak?
Obdzwonię szpitale i kostnice i zakłady pogrzebowe. Przynieś mi książkę telefoniczną. Boże, spraw, żeby to nie była prawda.
Światła dnia gasną wokół nas, cicho tak. Mrok jak czarny kot się łasi. Twoja dłoń ciągle przy mnie jest, blisko tak. Jakbyś chciała światła zgasić. Nie myśl, że ja jestem twoim Orfeuszem. Nie szukaj mnie w swoim śnie. Gdy przyjdzie świt,